Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym zaznaczyć Tobie jeden ważny temat. Na początku obronię się trochę, ponieważ też jestem tatą wspaniałych, uzdolnionych i najukochańszych córek, ale jedno z wielu błędów, które my rodzice popełniamy, to jest chwalenie, zbytnie chwalenie, chwalenie za nic, chwalenie na zapas i dzięki temu nasze dzieci się psują. Już spieszę wytłumaczyć, co jest tego powodem. Powodem jest tego to, że dzieci, które są chwalone jakby zewnętrznie, czyli przez was, przez inne osoby dorosłe, popadają w samozachwyt. One wtedy nie szukają kreatywnie, one nie tworzą, one nie cieszą się zbytnio, ponieważ te pochwały jesteśmy w stanie skończyć. One są wyczerpywalne. Zobacz na sportowców, aktorów, którzy tracą zapał do wykonywania tego zawodu, ponieważ one zdobyły szybko to, na co większość ludzi albo nie dojdzie w ogóle do tego momentu, albo pracuje bardzo, bardzo długo. Jeżeli jesteśmy wyczerpywalni, ile razy możemy słuchać, że Ronaldo jest świetny, że zdobywa 100 bramek, 200. My jako kibice, ale chodzi o to, jeżeli Ronaldo nie miałby jakichś wewnętrznie innych motywacji, innych nagród dla siebie samego, to on by już mógł skończyć. On już zdobył wszystko, ma pieniądze, które go już na pewno do końca życia zadowalają, ale dzięki tej motywacji wewnętrznej, bo właśnie o niej tutaj będzie mowa, on dalej chce, on dalej trenuje, on dalej gra, on dalej chce być jeszcze lepszy, ponieważ on buduje siebie, on chce być lepszy dla siebie, już nie dla innych, ponieważ to jest już męczące z perspektywy zawodnika, przed którym płaczą, przed którym się cieszą, gdzie on setki autografów wypisuje koszulki, które później sprzedają za dziesiątki tysięcy dolarów. On chce po prostu być lepszy dla siebie. Dlatego jeżeli my, rodzice, wychowujemy dzieci, to powinniśmy właśnie zadbać o to, żeby nasze dzieci rosły, ale nie zewnętrznie, tylko wewnętrznie, aby dążyły do tego, aby być lepszym niż wczoraj, aby czuć ten progres, aby czuć rzecz, którą się nauczyły i że ta radość płynie od nich samych. My nie możemy tego narzucać, my nie możemy ich wyręczać ze wszystkiego, ponieważ ograniczamy im dostęp do takiego, można powiedzieć, treningu, do pola minowego, które jest Zbiera się z tematów dobrych i złych. My chcielibyśmy, żeby nasze dzieci się czuły tylko dobrze, aby emocje były tylko pozytywne, ale to właśnie zbiór, ten kołowrotek negatywnych i pozytywnych rzeczy wpływa na to, że mogą się uczyć, wyciągać wnioski i rosnąć wewnętrznie, bo ta motywacja wewnętrzna, nie na darmo się mówi samorozwój, samokontrola, samoobrona, bo my musimy to robić sami. Nikt ciebie nie obroni, jeżeli ty sam siebie nie obronisz. Nikt cię nie będzie mógł na tyle mocno pochwalić, jeżeli ty sam nie będziesz wiedział, że jesteś wartościową osobą. To nie tylko tyczy się dzieci, ale także nas samych. Powinniśmy dbać o to, co mamy w środku, bo na dzisiaj można być prezesem, można być właścicielem firmy, można być bogatym, ale jeżeli nie mamy to coś w środku, nie mamy tej pewności siebie, nie mamy tej odwagi, nie mamy tego spokoju, jeżeli nie mamy go w środku, to nikt za nas nie da nam niczego. Setki samochodów, samoloty, jachty nie zapełnią tej pustki, którą mamy w sobie dzięki właśnie temu, że nie znamy siebie, nie mieliśmy czasu i możliwości, aby się spełniać, odnajdywać i może to być też wina naszych rodziców. Dlatego jeżeli my chcemy być dobrymi rodzicami, to dajmy możliwość popełniania błędów, dajmy możliwość wyciągania wniosków, samorealizacji, samokrytyki i ciągle rosnąć, rosnąć, aż nasze dzieci, które dzisiaj są w naszym mniemaniu, pod naszą kontrolą, aż one urosną i staną się dorosłymi. Albo damy im możliwość popełniania błędów i rośnięcia w środku, albo je stłamsimy, wyszkolimy jak zwierzęta i w przyszłym dorosłym życiu będą po prostu niewolnikami tego, co stworzyliśmy i daliśmy im teraz. Jeżeli była wartość na tym kanale, to subskrybujcie, wciśnijcie dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych filmów. Jeżeli macie doświadczenie w tym temacie, napiszcie w opisie, co o tym sądzicie i jakie macie doświadczenia ze własnymi dziećmi. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.